Wiecie, że w trakcie rozmowy w cztery oczy większość naszego komunikatu wysyłamy poprzez mowę ciała? Warto więc zadbać o to, żeby to nasze ciało mówiło o nas dobrze. Witam na Czasie Gentlemanów. Nazywam się Łukasz Kielban, a dzisiaj pomówimy o mowie ciała podczas rozmowy, zwłaszcza na gruncie zawodowym, ale nie tylko. Mniej więcej na przełomie lat 60. i 70. naukowcy badający komunikację międzyludzką zaczęli dochodzić do wniosku, że wypowiadane słowa nie są najważniejsze w trakcie rozmowy z drugim człowiekiem. Eksperymenty pokazały bowiem, jak ogromne znaczenie ma również ton głosu czy mowa ciała, a szczególnie mimika. Zwłaszcza w emocjonalnych rozmowach wypowiadane słowa mają mniejsze znaczenie w porównaniu z innymi, symultanicznymi komunikatami. Bardzo dużo mówimy bowiem naszymi oczami, naszą miną czy gestykulacją rąk, a nawet postawą całego ciała. Dlatego nie wystarczy umiejętnie posługiwać się językiem, żeby zostać wysłuchanym i zrozumianym. Dzisiaj zatem pomówimy o mowie ciała i o tym, co komunikujemy podczas rozmowy naszą twarzą, naszymi rękami czy całym ciałem. Zanim przejdę dalej, chciałbym uprzedzić ewentualną krytykę. Każde z omawianych tutaj zachowań i gestów można wypaczyć i sprawić, żeby było nienaturalne i odpychające. Moim celem jest jedynie zaznaczenie, że posługujemy się tymi gestami całkiem naturalnie, chociaż czasem nawet nie zdajemy sobie z tego sprawy. Niemniej, zwłaszcza w ważnych rozmowach powinniśmy kontrolować swoją mowę ciała, żeby przypadkiem nie komunikować czegoś niezamierzonego. Oczywiście te techniki można też wykorzystać do manipulacji swoim wizerunkiem, ale o ile robi się to po to, żeby podbudować swoją pewność siebie w rozmowie, nie widzę w tym nic złego. O oczach mówiłem w poprzednim filmie dotyczącym prowadzenia rozmowy. Tutaj przypomnę tylko, że kontakt wzrokowy z rozmówcą ma ogromne znaczenie. Kulturowo bowiem nie bardzo ufamy ludziom, którzy przez całą rozmowę mają spuszczony wzrok albo wodzą nim gdzieś po bokach. To oczywiście może wynikać z nieśmiałości, a nie z nieszczerych intencji, ale rozmówca wcale nie musi tego wiedzieć. To bodaj najważniejszy element mowy ciała, dlatego warto nad nim popracować w pierwszej kolejności. Komunikuje jednak cała twarz. Człowiek wyłapuje ruchy oczu, nosa, ust, brody, brwi. Różne spięcia mięśni sygnalizują stany emocjonalne od radości po smutek, od strachu po gniew. To dlatego brodacze czasami nam się wydają bardziej tajemniczy i poważni, bo zwyczajnie ich broda utrudnia nam ocenę ich mimiki. Możesz nawiązać lepszy kontakt ze swoim rozmówcą poprzez wyrażanie swoich emocji, podkreślanie ich właśnie minami. Uśmiechaj się serdecznie, żeby zasygnalizować radość ze spotkania.
Stosuj miny, które towarzyszą Tobie w sytuacjach, o których właśnie opowiadasz i wykorzystuj dokładnie tę technikę, kiedy reagujesz na to, o czym opowiada Twój rozmówca. Oczywiście z każdym z tych zachowań możemy przesadzić też w drugą stronę. Radość ze spotkania okazujemy tylko na początku i nienachalnie. Nie śmiejemy się też w głos z czegoś, co jest tylko trochę zabawne, jak i nie płaczemy nad czymś, co jest tylko trochę smutne. Niemniej okazywanie emocji podczas rozmowy pomaga nam wyrazić empatię i zyskać sympatię naszego rozmówcy. To jeden z pierwszych momentów, w którym wykorzystujemy efekt lustra. Naśladując emocje naszego rozmówcy, jesteśmy odbierani jako osoby bardziej życzliwe. Istnieją także gesty związane z naszą głową, które są pewnymi komunikatami. Na przykład możemy wyrażać skupienie nad tym, co mówi nasz rozmówca, poprzez potakiwanie głową. Niekiedy wypowiadanie nieustannie słów tak, mhm, aha może po prostu rozpraszać naszego rozmówcę, a zwykłe potakiwanie niczemu nie przeszkadza. Często też wyrażamy nasze skupienie czy zastanowienie poprzez drapanie się w brodę albo głowę, niekiedy nawet głaszczemy swoje włosy. To zupełnie normalne, ale musimy uważać też, żeby nie przesadzić, ponieważ będziemy w skrajnym wypadku po prostu odwracali uwagę od tego, co najważniejsze w rozmowie. Zwróćmy też uwagę, czy przypadkiem nie zasłaniamy rękami naszych ust podczas gdy mówimy, ponieważ w takim wypadku po prostu byśmy utrudniali zrozumienie wymawianych przez nas słów. Ręce koniecznie trzeba kontrolować. Ręce odgrywają bardzo ważną rolę w komunikacji. Pomagają nam często tłumaczyć słowa, które wypowiadamy. Mogą nam na przykład pomóc określić kierunek, kształt, rozmiar, a czasami nawet emocje. Wyobraźcie sobie przeprowadzenie całej rozmowy z rękami ułożonymi wzdłuż ciała, bez żadnych gestów. To wyglądałoby dość nienaturalnie, nieprawdaż? Same gesty opisowe to prosta rzecz. Używamy ich zazwyczaj bardzo naturalnie i nie musimy się tego uczyć. Są jeszcze gesty wyrażające emocje. W niektórych kulturach używa się ich więcej, w innych mniej. Na przykład w Hiszpanii, na południu tego kraju, ludzie gestykulują czasem wręcz do przesady. Z kolei narody na północy Europy są zdecydowanie bardziej powściągliwe w tym. Niemniej zawsze tych gestów rąk jakoś używamy. Musimy zwrócić jedynie uwagę na to, czy nie są one zbyt energiczne i czy przypadkiem czasami nie zagrażamy przedmiotom rozłożonym gdzieś w pobliżu albo samym rozmówcom, bo wtedy należałoby odrobinę te gesty ograniczyć. Problem pojawia się podczas sytuacji stresujących, na przykład podczas wystąpień, kiedy nie wiemy, co mamy zrobić z naszymi rękami, a zaczynamy się denerwować. Wtedy zazwyczaj dość instynktownie chwytamy jakikolwiek przedmiot, na przykład długopis, kartkę czy klucze i zaczynamy się nimi bawić, żeby nie okazać zdenerwowania. W efekcie osiągamy zupełnie przeciwny skutek, odciągając uwagę naszego audytorium od naszej prezentacji do tego, co trzymamy w ręce, notabene najmniej istotnej rzeczy na tym całym wystąpieniu. Dlatego też politycy uczą się takich gestów jak piramidki, które może nie wyglądają już zbyt naturalnie, ale nie uczyliby się tego, gdyby brak gestów był naturalniejszy. Dlatego podczas wszelkich wystąpień czy ważnych rozmów, jeśli masz wolne ręce, staraj się je trzymać tuż poniżej klatki piersiowej i delikatnie nimi poruszaj adekwatnie do tego, co mówisz. Jeśli trzymałbyś je spuszczone na dół, wpadłbyś w pułapkę ściągania wzroku Twojego rozmówcy w kierunku krocza, a tego chcesz uniknąć. Jeśli masz coś w rękach, staraj się tym za bardzo nie ruszać, bo to może odwrócić uwagę Twoich rozmówców. Ręce sygnalizują także postawę wobec rozmówcy. Zaplecione na klatce piersiowej będą zazwyczaj odbierane jako postawa defensywna, zwłaszcza jeśli na Twojej twarzy nie widać akurat serdecznego uśmiechu. Przeważnie stosujemy ten gest, żeby okazać brak zaufania czy sympatii do drugiej osoby. Zatem, jeśli nie masz negatywnej opinii o Twoim rozmówcy albo o temacie poruszanym właśnie, unikaj tego gestu. I rozluźnij też ramiona. Widać po nich zdenerwowanie. Na koniec przejdźmy do całego ciała. I tutaj świetnie się sprawdza efekt lustra. Kiedy nasz rozmówca nabiera do nas dystansu albo się zbliża, my robimy to samo. Kiedy się spina albo rozluźnia, my naśladujemy. Zazwyczaj robimy to sami, instynktownie, ale warto zdawać sobie sprawę, jak to funkcjonuje. Pamiętaj, w sytuacjach zawodowych zwłaszcza, kiedy stoisz, stój wyprostowany i stabilny. Przeskakiwanie z nogi na nogę czy wyginanie całego ciała nie pomaga rozmówcy skupić się na rozmowie. Siedząc, również bądź wyprostowany i w miarę nieruchomy, zwłaszcza na oficjalnych spotkaniach. Rozwalanie się na kanapie czy fotelu nie będzie grało na Twoją korzyść. Dlatego w takich sytuacjach lepiej wybrać krzesło albo usiąść tak, żeby plecami nie dotykać oparcia kanapy lub fotela. Pamiętaj też o zachowaniu dystansu. Nikt nie lubi bowiem, kiedy ktoś wkracza na jego najbliższy teren. Im bardziej oficjalne spotkanie, tym większy zachowujemy dystans. Z mojego doświadczenia wynika, że choć rzeczy, o których dzisiaj opowiadałem, wydają nam się oczywiste, to często mimo wszystko hamujemy się w okazywaniu emocji naszym ciałem. Zwłaszcza my, mężczyźni, tak miewamy. A ja uważam jednak, że okazywanie uczuć w ten sposób pomaga nam zdecydowanie poprawić tok rozmowy, jak i nastawić do nas lepiej naszego rozmówcę. Jeśli będziesz okazywał emocje poprzez mowę ciała, będziesz uznawany za osobę bardziej życzliwą i otwartą, a nie skrywającą w sobie emocje. Bo o tych ostatnich zazwyczaj nie wiadomo, co myśleć i w związku z tym niektórzy ludzie wolą się od nich trzymać z daleka.
A Wy zwracacie uwagę na mowę ciała? Są jakieś gesty albo postawy, które szczególnie Wam przeszkadzają w kontaktach z innymi ludźmi? Dajcie znać koniecznie w komentarzach. Ja jeszcze chciałem serdecznie podziękować patronom Czasu Gentlemanów za dzielne wspieranie mnie w mojej pracy, mimo różnych zawirowań, które ostatnio nastąpiły na profilu na Patronite. Dziękuję Wam. A my widzimy się oczywiście w kolejnym filmie. Zatem pozdrawiam i trzymajcie klasę. Cześć!